I wyścig się rozpoczął. Na prowadzenie wychodzi Jastin Bonomo, ale już kontruje go Joy d'Abomey. Przy wewnętrznej Jastin Bonomo, a od pola Joy d'Abomey. Dalej tam jest Je T'Aime Meinhart przy wewnętrznej Joy Pawelce od pola. Na piątym miejscu Just Be Free, później Jedi Soul. Na kolejnym miejscu tam jest Justin, tam jest, przepraszam, Jaciba. Już mamy pierwszego galopiarza, to zdaje się Joker Baltic. I już kolejny koń galopuje, Jadis Desim. A na prowadzeniu Jastin Bonomo. Tuż koło niego Joy d'Abomey. Blisko jest Je T'Aime Meinhart. On jest troszeczkę przyblokowany. Oraz Joy Pawelce. To jest czołówka gonitwy. Już na prowadzenie wychodzi Joy d'Abomey. Na drugiej pozycji z Jastin Bonomo. No, stawka mocno rozciągnięta, bo te konie, które zagalopowały, musiały być wstrzymane. No i tam daleko, daleko z tyłu. A z przodu Joy d'Abomey na prowadzeniu. Na drugiej pozycji Jastin Bonomo, na trzecim miejscu Je T'Aime Meinhart. Podkręca tempo Joy d'Abomey. Na drugiej pozycji z Jastin Bonomo, na trzecim miejscu kłusuje Je T'Aime Meinhart. I na czwartej pozycji Joy Pawelce. No te konie w zasadzie rozstrzygną między sobą kluczowe miejsca, pozostałe już tam gdzieś daleko albo bardzo daleko. Prowadzi Joy d'Abomey, tuż za nim czai się Jastin Bonomo. Na trzeciej pozycji kłusuje Je T'Aime Meinhart, no i zdaje się Joy Pawelce zakłusowała. Za moment na prostej finiszowej pojawią się trzy konie i to będzie prawdopodobnie trójka, która rozstrzygnie gonitwę. Bardzo wyłamał Jastin Bonomo. Ucieka Joy d'Abomey. Joy d'Abomey goni go Je T'Aime Meinhart, na trzeciej pozycji Jastin Bonomo.
No, dosyć długie odległości, 300 metrów do celownika. Pan Władek ogląda się, ale on ma 50 metrów, jego zaprzęg ma 50 metrów przewagi. Tam zdaje się będzie już tylko walka o drugie miejsce. Joy d'Abomey z ogromną przewagą wygrywa gonitwę. Pozdrowienia od pana Władka. Na drugim miejscu Jastin Bonomo i na trzeciej pozycji Je T'Aime Meinhart.